No cześć, cześć, witajcie. Jestem Łukasz, a dzisiaj bardzo... Oj. Dzisiaj bardzo profesjonalne jest to cztery na hakach, które praktycznie nic tu nie działa, ale okej. No, na sam początek. No to zacznijmy po prostu działać. Ja zmienię sobie jeszcze perspektywę. <clears throat> Czemu? Czemu tak? <clears throat> Mam chrypę. To już nie moja wina. Czekajcie. No, o Boże, nie. No nie wchó... Nie mogę nic kliknąć, bo mi wchodzą. No, dziękuję. Tutaj. <clears throat> Jeszcze refy. No i dajecie, klikamy. Czekajcie. No okej, już jestem. Więc najpierw weźmy sobie Infinity Hello. Że to nic... O, jeszcze like włączymy. Okej. Jeszcze sobie miecz zenchantujemy. Bez przypału. Laser. Ej, to, tak żeby nie było, że mam cztery, to wezmę to jasne. A patrz ta, to że wpatrz. Są tu chyba włączony cheat. Pierwsza topa skąd miecz. He. Ci mieli wam łatwiej. Aha, okej. Dobra, no to... To nie będzie. Dobra, to czekajcie. Żeby nie było, że nie jestem cheatera, to włączę motkę. I poczekaj ta. Mm. Nie, armor damage jeszcze sobie włączę? A nie, bo nie mogę na razie, okej. Mm. A po, popróbujmy. Popróbujmy sobie coś zrobić. Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie było. Mm. O, gif. Tutaj. <clears throat> To, to, poczekajcie, to weźmy sobie. Aha, no to nie. Aha, no i to jest najgorsze. Te kity nie można brać, to jest głupie.
Już myślę, że się nie nagrywa. Właśnie mnie nie mój to. Proszę państwa. Poczekajcie jeszcze tak, żeby było śmiesznie. Trzeba sobie speeda włączyć na sześćdziesiątkę. Okej. Dobra, no to co? Kto chce? To kto gra ze mną? No dobra, kto chce się klepać, ja się spytam. A jak oni mnie nie trafią, jak ja do tej dziurki nie trafię. Patrz, ten, ten. To jeszcze się przy okazji poklepię. O, nic mnie, nikt, nikt mnie nie widzi, to jest, jestem takim trolem. Wow, i zaraz sypiasz. Dobra, wiecie co, chłopaki? Dobra, dawaj, dawajcie S K K F-a. Ja to już się ogólnie dużo miałem killów. Okej, zabiłem S K K F-a. Jeszcze trzeba resztę zabić. Dobra, zaraz ja zginę. Nie, dobra. No i okej. No to już na pół serduszka się nie dało za bardzo. Hej. Takiego speeda nie widziałeś? Tak. No proszę, <laughs> nawet klikam tak szybko, że mi nie widać ręki. Dobra, to jeszcze, no to bierzemy sobie tu, tu, tu i tu, i tu. Okej. Nakładamy sobie tutaj, co my możemy tu jeszcze włączyć. Hmm. System morph. A nie, to co, co, w czym mogę być? Okej, niuka nie włączę tutaj. A zróbmy se... Nie, dobra, bo to będzie zbyt lagować. To wezmę speeda na trochę mniejszy, bo ja też nic bić nie mogę przy takim speedzie. Oj. Mm, water. O. <laughs> A nie, nie mam permi. Ty lol. <laughs> Włączyłem deszcz. X D. <laughs> Ale ja jestem, ale ja jestem śmieszny. Oho. Jestem poważnym cheaterem. Random T P. Mm, czekaj, czekajcie. Teraz wyjdę. Jeszcze raz wejdę i zobaczę, gdzie mi wytepa. No nie. <laughs> No ja zaraz wracam. No okej, ja już jestem. Gdzie ja jestem? A nie, myślę, że to coś fajnego. Czekajcie, ja to zakryję, żeby elegancko.
Okej, żeby nie było widać hasła przypadkiem. Wow, aha, ale te shadery mnie bolą. O nie. Mam całe set diaksowe. Nie rozumiem. Dobra, to lecimy. Choć w sumie nie włączam cheatów, czekać, ja tu muszę chociaż speeda. Szybko. A! A! Hm. To proszę bardzo, trzeba, trzeba na speedzie jechać. No a teraz kto mnie chce zabić? No, kto mnie zabije? He. No, ej. To ja se pobiegam po mapie. W takim razie <laughs> nikt nie chce sprawdzić. Ja se odpalony na cheatach biegam. Ja se tak tu ustanę, czekajcie. Weź na mnie fokus. To po prostu na spawnie nowe kity są. No, no. Patrz, jak? Gdzie ty tu masz tu nowe kity? Nie rozumiem. Jej, cały diaksowy. Okej, no dobra. A co powiecie na takie coś, że ja się z wami umówię, że zrobię tak. Jadę na jednym refie, ale na max speedzie, no nie? Wow, <laughs> fokus, nie, tak się nie da zabijać. Tak się nie da. Ja se tu postoję. Nie, już jestem zbyt. Dobra, to ja sobie jeszcze gdzieś wlecę. Włączę sobie flya. Okej. Okay. Tu. Uuu, nie działa. Uuu, czy... Dobra, ja się z wami żegnam. Myślę, że się jeszcze Cheatera spodobało. Kurwa. Czekaj to. Patrz na to, co ja, co ja robię. Słuchajcie, ja tu odkryłem nową rzecz. Ja to muszę tak ostrożnie się kierować tym. No nie, bo teraz bym nie trafił. Patrzcie to. Biorę serefy i patrzcie, jak ja to jem.
Foza! Dobra, ja się z wami żegnam. Czekajcie, jeszcze włączę tak kamerę. O, dobra, nic mi nie widać. Ja się z wami żegnam. Pisiel, bo... Pisiel Boski się żegna. Co? Ja się z wami żegnam. Padłem do nóżek.